Siemaneczko, siemaneczko, jestem Palon, a to jest kolejny odcinek z Robloxa, z Jailbreaka. I co dzisiaj, jaki dzisiaj odcinek? Dzisiaj jest odcinek z update'u, bo dodali nowe auto za 59 tysięcy. No i co? Na pewno się zastanowicie, gdzie to auto jest, to wam pokażę i pokażę wam nowy kodzik. To ja sobie dojdę do tego jakby ekranu, nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj wpisujecie 5. Czekajcie. Czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy to jest ten kod. Za chwilę wracam, czy się upewnić, że to jest ten kod, to za chwilę się widzimy. Dobra, już się upewniłem, to jest taki kod 5DAY. No i co, klikacie w to i dostajecie 7500. Ja już ten kod wykorzystałem, już mam 100 tysięcy. No i co? Na pewno się byście zastanawiali, gdzie to auto jest. I sorry, że nagrywam odcinek i mi się nagle wyłącza głos, ale to nie jest moja wina, tylko wina tej aplikacji jakby, nie wiem, jak to nazwać. To jest taka byle jaka aplikacja zainstalowana, żebym nagrywał sobie odcineczki, żebyście mieli odcineczek na kanale moim. No i co? To jest to autko. No, fajnie wygląda. Ja się kupiłem za 59 tysięcy, jak mówiłem. I przed gunshopem się respi. No i co? Się przejedziemy. I to tak by mogło być lepsze bardziej, ten środek. Ale co? To idziemy sobie przerobić to auto. Tutaj sobie wjeżdżamy do garażu. Na razie nie mam kupionego tego swojego. Dobra. Felgi zmienię właśnie, bo ja miałem zmienić felgi. Bo te takie bardzo dziwne są felgi, te teraz miałem. Weźmiemy, o, właśnie te felgi miałem. To se teraz wezmę. Te felgi se wezmę, dobra. No i wyjdziemy sobie stąd.
No i... No Jezus, jak ja ich nie lubię. Zawsze nie lubię grać na publicznym serwerze, bo zawsze zabijają, albo jak jestem zawsze złodziejem, to aresztują. I to właśnie z nimi jest. I jaki pierwszy minus jest tego auta? To się bardzo ślizga. No i chyba było to na tyle w tym odcinku. Jak chcecie, to możecie zostawić łapkę, suba, dzwonka. No i co? Ja takim miłym, miłym akcentem sobie zaparkuję jeszcze. Za chwilę się widzimy, zaparkuję sobie i zrobimy zakończenie. Dobra, ja już kończę pożegnanie. To jak chcecie, to możecie zostawić łapkę, suba, dzwonka, jakiś miły może komentarz. No i co? Jak macie jakieś propozycje, to piszcie w komentarzu na jakiś odcinek, z jakiej gry byście chcieli, tylko z Robloxa. No bo niestety mi się innych aplikacji, nie aplikacji, tylko gier nie chce instalować, bo teraz bardziej będę nagrywał z Robloxa, przychodzę z Robloxa niż na vlogi. No i co? Jak chcecie, napiszcie coś w komentarzu, a ja się z wami żegnam i jak będzie pożegnanie z Robloxa, z Jailbreaka, to będzie cały czas w tym miejscu albo w innym. No i co? Jak jakiś widz ma jakieś fajne miejsce w jailbreaku, ładne widoki, na nie wiem, na jakiś no most, wodę, to może napisać, ja będę robił tam gdzieś pożegnanie. Możecie mi też zaprosić do znajomych, a już nie przedłużam i kończymy odcinek. To elo, szczo, do kolejnych odcineczków z Jailbreaka, elo.